Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj Wam chciałem powiedzieć, jak z listwy antyprzepięciowej zrobić normalny przedłużacz, albo w jaki sposób tą listwę naprawić. Ta listwa była akurat jest w tej chwili rozebrana, bo była nitowana i był problem z rozkręceniem tego, więc wcześniej żeśmy ją przygotowali. No i teraz Wam pokażę, że w takiej listwie antyprzepięciowej oprócz włącznika, bezpiecznika znajduje się taki warystorek i ten warystor po prostu, jeżeli jakieś przepięcia są, to on ulega przepaleniu. Widać, Marcin, że on jest czarny?
Weź go trochę do góry. W dół.
Widać jest?
W dół.
No.
Jeszcze w dół. Jeszcze w dół.
Widać teraz?
Jeszcze, weź to i trochę do kamery daj.
To jest to i tutaj jest widać, że jest przepalony, uszkodzony. Widać, nie?
Widać.
Dobra. I teraz tak, jeżeli tego warystorka wytniecie lub wylutujecie, no to macie normalny, zwykły przedłużacz bez zabezpieczenia przepięciowego. Natomiast jeżeli sobie dokupicie lub wylutujecie z jakiegoś sprzętu, dalej to będzie listwa antyprzepięciowa. Także ja to wezmę sobie, o, w ten sposób zrobię. I z zepsutego przedłużacza, z zepsutej listwy będę miał dalej normalny, zwykły przedłużacz z wyłącznikiem i z bezpiecznikiem. Wystarczy usunąć to i zaraz pokażę, jak to się po prostu przepala. Już kończę. O właśnie. I to jest taki elemencik. Widać, Marcin?
W dół.
O, i tu jest przepalony. Widać jest?
No.
No i tu jest przepalony. No i jeżeli taki przedłużacz włączycie do gniazdka do prądu, no to wyrzuci bezpieczniki na zasilaniu. Także to trzeba albo usunąć, albo z czegoś innego lub kupić nowy i wlutować. Także decyzja zależy od Was, zależy, co potrzebujecie. To by było na tyle. Zapraszam na mój kanał Milano-1970 Wajda, związany z elektroniką, majsterkowaniem, kiedyś akwarystyką, no i trochę graniem. Dziękuję, na razie.